Cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Spelunky. I w poprzednim odcinku nie udało mi się nawet dojść do poziomu 5 do dżungli. I tak męczyłem, ale miałem za to dużo przedmiotów, które i tak szybko traciłem poprzez śmierć w bardzo prosty sposób. Bo albo w coś wpadłem, albo rozwaliła mnie ta strzałka, taka pułapka. Chciałem coś ładnie powiedzieć, ale mi nie wyszło. O, dobra, przedostałem się tam. Fuck. Mam w dupie ją mam. <laughs> Idę stąd. Foch. Okej, tu już jest dużo pająków na starcie, w które nie chciałbym wchodzić, ale chyba będę musiał. Chociaż... Nie. Jest! Zabiło go. Jak Dyna Blaster normalnie. No nie. Hapsa, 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 haps. No elegancko. Dobra. O. W lepszym miejscu jej być nie mogło. No i 5 żyć i tak na czysto w sumie. Okej. Co to jest teraz? Tutaj jest jakieś tych pająków. Nie wiem, co ten daje ten ołtarz, ale go nie... Wolę chyba go raczej nie ruszać. Tylko może coś tu rozwalę. O tu. To jest ten jaskiniowiec, który nagle rage'a dostał, nie wiem dlaczego. Oho, żegnajcie, potwory. No i mam 6 żyć, to jest jakiś rekord w sumie. Kurde! Znowu musiałem w jakiś tak nie wyczuć momentu. Dlaczego jestem taki łomny? No... Srana gra. Staję się przez nią agresywny. Jestem bardzo spokojnym człowiekiem.
No fajnie, jeszcze ten pajączek mi do szczęścia potrzebny. Wow, co to za item? Już wiem, co to za item. Widzę teraz wszystkie te... Nie stać mnie, żeby ci pomóc. O, dżungla? Który to jest poziom już? Mogę coś z niego kupić. Mógłbym kupić kilo i go zaciukać. Nie. To głupi pomysł. Bym miał kompas. Chociaż w tej paczce nie wiadomo co jest. Okej. Dobra, teraz jak to zrobić? Spróbuję tu na dół zejść. Ha, bomb już nie mam, świetnie. Jejku! No dobra, fajnie. Nietoperek mnie gwałci. Dwa życia mi zostały. Wow. Ale hardcore. Zwiewam stąd. Aha, no to był piąty, spoko. To w tym odcinku przynajmniej jakoś już na początek coś lepszego niż tylko jakiś tam trzeci. No to teraz szósty. Był. <sighs> Jeszcze raz i jeszcze raz. O, jak fajnie na początek. Tylko coś czuję, że jak będzie tak fajnie na początek, to zaraz będzie lipa. Okej, tutaj je wziąłem. Tutaj zabrałem to. I nie mówcie, że nie ma przejścia. Nie no, jest jakieś. O, jak elegancko nią teraz wszystko rozwalam. Czegoś pająka bym rozwalił. Jest, stanąłem na nim, a ona jest... O, ale kombo było teraz w ogóle. Wszystko zrobiłem, co było trzeba. I to tak w takim jakimś zawrotnym tempie i w ogóle. Jakbym zaplanował, to bym tego tak nie zrobił. Fajnie. O, sklepik. Stać mnie na coś? Może mnie na jakąś broń stać, to bym go zabił. Nie ma broni, gość. Smutny, smuteczek. Ale ma bomby, bomby się przydadzą. Wezmę czwórkę. Chociaż ten... Bierę. Item. A co to za item?
Spoko. Jakiś mam item. Kupiłem item. <laughs> Kupiłem przedmiot. Fajnie. No, teraz zmaściłem życie. I też fajnie. Tutaj muszę jakoś tak się nie dać. No właśnie. Dobra. 4. Nie, no nawet w sumie nie jest tak źle. 4 życia. Troszkę bomb. Mało liny, ale to zawsze można coś wysadzić, zrobić schodki. No dobra, jak tutaj to wygląda? Pominąłem już jeden sobie jedno złoto. Jest tutaj skrzyneczka na kluczyk, ale jej chyba nie otworzę. O, jest tu coś. Chwila, jakby to zrobić? Muszę tego nietoperka jakoś stłuc. I później wyczaić tu jakąś drogę ucieczki. A może by sobie tę glinę tu rozwiesić. No, udało się. To pójdę sobie od razu po to złoto. O, tu jest jakiś sklep, tak? W tą stronę chyba nie chcę iść. Tutaj też jakoś tak słabo, ale rozwalę to i może gdzieś tu się przedostanę do fajnego miejsca. Na przykład do sklepu. Aha, on już chce mnie zabić. Tak? Tak. O, w mordę, on po mnie idzie. Nie! Kurde! Kurde! <laughs> Tak mało brakowało, bym mu zwiał i go okradł. <laughs> Co za emocje. Tylko gdybym tam wcześniej jakoś trafił. O! Ktoś w pomocy woła. Fajnie, że woła, bo mnie jej nie zauważył. Tam jest na kluczyk skrzyneczka, ale ja kluczyka nigdzie tu nie mam. Ona też pewnie nie ma. Także tego pójdę stąd. Ciekawe, czy ten kluczyk gdzieś tu jest. Pewnie jest. O, to trzeba by całą mapę tutaj zwiedzić, ale ja chcę tylko pójść do wyjścia. No dzięki, pajączek, że o mnie myślisz.
Wezmę cię dzbankiem, zaraz pociągnę. O, jeszcze złoto. <laughs> Dobry układ. Czy tam coś jest? Tak, jest wyjście. Tylko właśnie tutaj mi się przydaje ta kobieta, którą mogę wykorzystać. <laughs> 44 sekundy. O, i znowu ona. Wow, ja tam powinienem oberwać. Zepchnę ją. Aha, ona żyje? Zobaczę. Nie, dobra, nie żyje. Ups. <laughs> Chyba coś się nie udało. Zabiłem księżniczkę. Like a boss. Like a king. <laughs> King to mnie nie lubi już. Okej, ale pewnie po prostu chyba najlepszym rozwiązaniem było teraz już pójść z tego poziomu, bo <laughs> kills, spoko. Mam księżniczkę na sumieniu. Oho, znowu ten Co? On ma karabin? Miał? Znowu gówno widać. Nie macie tu światła jakiegoś? Kurde, strzelę mu tu bombą, zaraz będzie, że terrorist. Mam hajsu, chciałbym coś... No nie, serio? Życie mi zabrało. Muszę tutaj puścić bombę, bo chciałem tam na dół zejść. No nie no. O, w mordę. Jak tam wejść? A ma jakieś ciekawe przedmioty. Wow, to tyle złota daje. Aby to było wyjście, aby to było wyjście. Ups. Może lina jakaś? O, fajnie, ktoś coś mnie chciał tam zestrzelić. O, spoko. Tu nie ma przejścia. Dobra, to muszę na piechta jakoś tu zapylać. Że tu nic nie widzę. Co takie ścianki, których w ogóle nie ma tak naprawdę dla mnie. O, jest ucieczka. Chciałem tu gówno złapać. No nie podskakuj, gdy ja ciebie chcę wziąć. <laughs> Serio.
Mam cię, 4000 złota. 22 tysiące mam ogólnie i mało życia. Życie jakoś się jeszcze da nadrobić. Chyba. Chociaż to jest chyba najtrudniejsze do nadrobienia. Ale przynajmniej już jest jasno. Duży pająk, to tego gościa chcę mijać z daleka. Jest trudny do zabicia. Bo zwykłą liną nawet się go za bardzo nie da zabić. A ja bomb nie mam, no to żebym się urządził. Tam nie pójdę, bo się zatnę. Później nie wiadomo, czy tam jest wyjście. Pójdę tędy. Tu jest drabinka i w ogóle. No, a ja po drabince tak pięknie schodzę. Przydałyby się jakieś bomby. A to tylko złoto. Okej, to już zużyte. Tutaj wyjścia nie ma. Wezmę jeszcze ten kamień jakiś taki zielony. 800. Spoko. Każde złoto to spoko. Przyda się na później. Ten. Co to jest? O, fajnie, musiał mnie walnąć. No, ale będę miał i tak dwa życia. Nie, murzyna nie chcę. Nie trzeba mi. Ale bajer, jak on tu fajnie jest umiejscowione to jest. Tylko że tam wejść nie mogę. Znaczy mogę po linii, ale chyba nie będę miał później jak zwiać. A taszczyć to też przez całą mapę bez bomb to będzie problem. Aha, to w taki sposób będzie mnie tu. A, to nie jest źle, myślałem, że to się ten jakoś... To luz w sumie, życia nie straciłem. Ale chyba teraz stracę. Jest, udało się. Wow. Żegnajcie żaby. Piąty ukończony. Jeszcze statuetkę dorwałem. Czy to jakoś tam, nie wiem, figurkę. O. Wziąłbym tą rączkę. Ale drogo! Weź się... O, to sobie wezmę jeszcze, kupię. Nic więcej. Zabiłbym go, ale nie mam czym. No to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnym odcinku.